Co to znaczy być podobnym do Boga? W czym tkwi sęk tego stwierdzenia, że zostaliśmy stworzeni na obraz i Boże podobieństwo? Gdy się nad tym zastanawiam, wydaje mi się, że tym, co człowieka w jakiś sposób odróżnia wśród wszystkich stworzeń tego świata i czyni go podobnym do Boga, choć odrobinę, jest nasza miłość, jest nasza gotowość do bezinteresownego kochania. I chociaż pewnie nikt z nas w tej rzeczywistości, w której żyjemy, miłości Bożej w pełni nie powtórzy, bo się nie da, to jednocześnie każdy z nas podświadomie, bez względu na wyznanie, bez względu na poglądy, dąży do miłości i chce kochać. Bo wszyscy zostaliśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boże. To podobieństwo do Boga, to, do którego dążymy i które realizujemy, podobieństwo w miłości jest zarazem przez wielu, jeżeli nie przez wszystkich, uznawane za szczęście. Kochać, być kochanym, to znaczy być szczęśliwym. I chciałbym, żebyśmy dzisiaj te błogosławieństwa, które usłyszeliśmy w Ewangelii, rozważyli właśnie w kluczu miłości. Błogosławieni ubodzy w duchu, to znaczy tacy, którzy w swoim sercu, w swoim wnętrzu mają miejsce, w którym nie są sami, których serce nie jest wypełnione własnymi potrzebami, własnymi lękami, własnymi sprawami, ale w którym ktoś się jeszcze zmieści. Błogosławieni, którzy się smucą, to znaczy ci, którym zależy, którym nie jest wszystko jedno, którzy potrafią zobaczyć coś więcej niż czubek własnego nosa. Błogosławieni cisi, to znaczy ci, którzy potrafią słuchać, którzy nie tylko wciąż mówią, wymagają, oceniają, ale którzy potrafią z pokorą i cierpliwością posłuchać drugiego człowieka. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, to znaczy błogosławieni ci, którzy widzą wokół siebie niesprawiedliwość, którzy widzą, że niektórzy nie są traktowani tak, jak powinni. I dlatego błogosławieni miłosierni, Nie ci, którzy sami szukają miłosierdzia, ale są gotowi je świadczyć także tym, którzy doświadczyli w życiu niesprawiedliwości. Błogosławieni czystego serca, czyli ci, którzy nie mają życia na boku, którzy starają się żyć w sposób transparentny, którzy nie obmawiają, którzy nie oczerniają za plecami, ale którzy są czyści. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, czyli ci, którzy nie szukają w życiu rywalizacji, nie ci, którzy szukają w życiu rozłamu, ale w każdej sytuacji, w każdej relacji dążą do pojednania. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie. Kochać to znaczy być przygotowanym na cierpienie. Czasami, gdy mówimy o tym święcie, tej uroczystości dzisiejszej, wszystkich świętych, pojawia się zwłaszcza w ostatnim czasie taka moda, by w tym dniu w ogóle nie wspominać o śmierci. By mówić, że nie dzisiaj jest dzień życia, dzień świętości. Ale czy można tajemnicę życia i śmierci rozdzielić? Czy żyć naprawdę to nie znaczy umrzeć, być gotowym umierać. To jest nauka Chrystusa. Jego miłość w ten sposób się zrealizowała, że był gotowy wszystko oddać, by pokazać, jak bardzo człowieka kocha. I tak samo w naszym życiu miłość, czyli świętość, w pełni zrealizuje się wtedy, gdy będziemy gotowi to życie zostawić i ofiarować komuś. Będziemy wspominać w tych dniach wielu naszych zmarłych. Myślę, że każdy z nas ma przynajmniej jedną osobę, czy z rodziny, czy wśród znajomych, taką, która faktycznie oddała życie dla innych. Nosimy ją w sercu przez jej miłość, przez jej bezinteresowność. I ta nieśmiertelność, którą niesie miłość, to jest właśnie wezwanie dzisiejszego dnia. Oddając swoje życie, kochając aż do śmierci, tak naprawdę zaczynamy żyć. I tak naprawdę wtedy osiągamy świętość, życie wieczne.